Siema widzowie, dzisiaj jestem z takim jednym widzem, którego oczywiście pozdrawiam i zbieramy dzisiaj jajka. I zbieramy każde jajko i wiecie. Ale najpierw ten. Najpierw easy, bo zbieramy wszystkie. Jak coś, to niestety musimy pisać przez czat, no bo wiadomo, z widzem tam nie ma jakoś za bardzo ten. Więc dobra. Ja to już niestety, ja to nagrywałem już, ale mi się niestety usunęło, dlatego zaczynam od początku i widzę. Tu mamy jajko kolejne. Patrzcie, tu mamy. Tutaj, tu. Tu. No to wiadomo, to nawet wam chyba pokazywać nie muszę, ale wiecie. Gdzie jest ostatnie jajko? Aha, dobra, ja ślepy jestem. I właśnie tak się prezentuje to auto. To jest takie królikowe, no nie, widzicie. Dobra, patrzcie. To jest takie króliczkowe, ono wygląda tak. W takich wielkanocnych kolorach różnych wygląda tak. Widzę, jak coś to zaraz dołączę, bo musiał wyjść na chwilę, bo ma lagi. A my za ten czas sobie zaczniemy zbierać następne jajka. Więc teraz zbieramy na to auto. Na to malutkie zielone. To, czyli medium. Teraz chodzi, robimy. Dobra, to teraz ludzie medium. Trzeba 15 jajek. Tu macie jajko. Tu jest. I jak coś, to powiem wam tylko tyle. Tych akurat te akurat wiem, bo już robiłem to, ale chcę na film, bo wiecie, bo ostatnio na filmie. A ostatnim, w tym najtrudniejszym, to wam się przyznam, że trochę znalazłem, a trochę ten. Trochę tam widziałem na YouTubie. O, tu macie, jak coś, to mam teraz 10 na 15 właśnie i wiecie. Więc spoko chyba. A jakbyście tam coś słyszeli w tle, to mnie nie zabijajcie, no ale wiecie, jak to jest tutaj życie w Polsce. Życie w Polsce z młodszym rodzeństwem. Widza znowu wywaliło, nie wiem, co to mu się dzieje z internetem. Czekajcie chwilę. Dobra, patrzcie. Tutaj chyba raczej nie ma. No, już prawie znalazłem. Wiecie, to akurat jeszcze też łatwe było. Tu dwa pamiętam, że były chyba. Tu było chyba też. Czekajcie, gdzie te jajka są.
Nie gadajcie, że ja tego najłatwiejszego nie zrobię. No widzowie, jakiś ślepy jestem. Nie widzę tych dwóch, których robiłem 50 razy. A dobra, tu jest. I już chyba wiem, gdzie jest następny. Chyba tu było pomiędzy budynkami gdzieś, albo tu. Albo na wejściu do szpitala chyba też tam. Brakuje mi jednego, jakby kogoś to interesowało. Aha, tam jest. Więc dobra, odblokowywujemy w takim razie takie autko. Prezentuje się ono tak, takie fajne, malutkie. W innych kolorach wygląda właśnie tak. Taki wielkanocny dość. Myślę, że fajne jest też, właśnie wiecie. Ale zaczynamy teraz robić następny poziom, czyli już trochę trudniejszy, bo hard. Nie wiem, gdzie ten widz zaginął, bo to jest widz nieplanowany. On tu przyszedł tak po prostu, ale nagrywa z nami. I on chyba nawet nie wie, że nagrywam, ale to mniejsza. Nie, wcale. Oczywiście pozdrawiam tego widza tak samo. No Jezu, wejść tam nie umiem na fontannę, bo tam jajko jest. Dobra, zebrałem to, widzowie. Udało się jakimś cudem. Widzę, że tam koło przystanku jest, a nie, jednak tu w powietrzu. To wygląda, jakby na przystanku było, ale to jeszcze... O, tu jest. W oczy mi się rzuciło. Mam już 3 na 25. Tu nie ma gdzieś. O! Tutaj jest. Dobra. Gdzie są te jajka? O, tam na klubie jest. Tam w klubie. Dobra, wchodzimy. Aha, naprawdę tu nie ma szkła i tu sobie można tak przeskoczyć. Bez sensu. Czekajcie, bo z tego co wiem, tu chyba było jedno, ale nie ma jednak. Pomyliło się chyba z innym poziomem. Ten poziom też zrobiłem, ale nie cały, jak coś, widzowie. Więc wiecie, ale dobra. Właśnie tu wchodzimy. Tu i mamy tutaj jajeczko na dachu. Z tego co pamiętam, to było też chyba na lotnisku. Dokładnie ten jest. Fajnie to zrobili w ogóle, bo zrobili zupełnie inne kryjówki niż rok temu, bo ja pamiętam, że sprawdzałem kryjówki takie, które były rok temu i widzę, że są inne. Bo w tamtych kryjówkach nie było żadnego levelu. W budzie może być dużo. Tu nie ma. Dobra.
Aha, dobra, tu jest. Tutaj w ogóle taką dziurę na ostatnim odcinku odkryłem. Upośledzoną. W sensie na odcinku, który się nie nagrał. W sensie nagrał się, ale się nie... Ale mi się usunął. Dlatego nie ma tego na YouTubie. O. Trzeba piłeczką trafić. Jezu, mnie nie interesuje wynik, tylko ja chcę trafić piłką w jajko. A wynik z ringu, kurde chyba. Dobra, powspinam się tam troszeczkę. O, widz tam jest. O, dobra, tu jest. Czekajcie. O, tu jest jajko. Ale to akurat wiedziałem. Was nie będę okłamywać, tak jak nie wiadomo kto. Tak, kurde, jakieś wojany. Ale dobra. Czekajcie, gdzie tu jeszcze piłki były? Ja tu przeskoczyć nie umiem. Żeby być aż takim głupim, żeby nie umieć tu przeskoczyć. Jezu, jaki ja głupi jestem. Dobra, tu nie było jednak. Wspinałem się tam nie wiadomo ile, a się okazało, że nie było. Pociągu nie ma. Nie ma. Tu nie ma. Nie ma. A jednak jest, dobra. Pomyliło się. Dobra, mam 13 na 25 jajek. To pamiętam akurat, że w pralni było, bardziej wiem. Tu wiem, że tu mega dużo pod kasami było jajek. No bo wiecie, już dużo będę wiedzieć, no bo z tamtego odcinka niestety, który się usunął. Tak to tam naprawdę szukałem, bo nie wiedziałem totalnie o żadnych jajkach, praktycznie żadnych, oprócz tych pierwszych. Ale wiecie, no tutaj niestety już wiem. Gdzie są te jajka, ludzie? Gdzie są te jajka? XD. Nie pytać, odklejka łapie. Ech. Restauracja. To powinna być sala imprezowa. Tak jest lepsze. Dobra, idziemy. O, widzę jajko.
Nie ma gdzieś, chyba nie ma raczej. Jezu. Wiecie, jak mi się nie chce tego nagrywać? To jest totalnie po prostu masakra dla mnie to nagrywanie tego odcinka. Bo ja to już nagrywam chyba drugi raz. Bardziej nie chyba, tylko na pewno. Drugi albo nawet trzeci w sumie chyba. Trzeci, bo jeszcze u pana Piotrusia szukałem, a jeszcze poza nagrywaniem szukałem raz jajek, bo tych najłatwiejszych. Potem tych trudnych też szukałem, ale nie znalazłem. Więc wiecie. Trochę razy już to szukałem. Dlatego to jest teraz denerwujące dla mnie. No, trochę. Tak, kurde, tylko troszkę jest denerwujące. O, widzę jajko tutaj. Dobra, widzowie, ja zaraz do was wracam. Znalazłem tutaj jajko. I wiecie, teraz takimi cięciami to będę robić, no bo trudno jest to znaleźć. Ale mam nadzieję, że znajdę. Jeszcze będzie część druga z szukania jajek. Znalazłem tutaj w kinie, więc ten... Brakuje mi tylko 4 jajeczek już, ludzie. Znalazłem jajko siedzące sobie w sądzie. I dobra, dalej. Dobra, to znalazłem kolejne jajko, które sobie siedzi na kibelku. I dobra, jeszcze 2 jajka. Kolejne jajko znalezione. I brakuje mi tylko jednego już. Aha. Brakuje mi już tylko jednego jajka, no i wiecie, będzie znalezione. Sekundę później znalazłem kolejne jajko. Właśnie odblokowaliśmy teraz ten. I patrzcie, odblokowaliśmy teraz takie autko. Właśnie ono się prezentuje w ten sposób. Właśnie jest dość spoko. Właśnie tu jest to normalne, ale taki. I widzę, że tu jest jakiś guzik i on, patrzcie na to, robi jajeczka na aucie. Więc mega, mega fajne. Można sobie włączać, wyłączać. Też wygląda to w innych kolorach wielkanocnych w taki sposób.
Więc wiecie, to jest bardzo fajne, ale ja już będę kończyć ten odcinek i prawdopodobnie będzie jutro albo nawet dzisiaj kolejna premiera z drugiej części szukania jajek, więc wpadajcie na drugą część i pa.